Filmik, który nagrałam, słuchajcie, e, i też na relacji czułe są noce, nie, dni, dni, tam są dni, to drugi, no, drugi to mój drugi Instagram. E, nagrałam tam relację, e, gdzie ko- kobieta informuje mnie, dlatego mnie zaczepia, bo ona nie wie, kim jestem. E, oczywiście wie, kim jestem, bo mówiąc e, o mnie, czy ja przestałeś bić dzieci i tak dalej. Stawiałam filmik, w ogóle też nagrałam tutaj u mnie na Instagramie. E, powiem wam jedno. Idę sobie spokojnie z Belkiem. Te dziewczyny pracują, a tamte baby, pracują e, w jakiejś tam knajpie, może skończyły, siedzą w tym ogródku, e, piją wino, są podchmielone, czy jakieś tam podkręcone, nieważne. E, oczywiście i wiecie co, e, przechodzę, od razu słychać, że milkną, jakieś tam jakieś takie dziwne szepty, pojedyncze słowa, ale ignoruję po prostu, ignoruję to. E, idę dalej. Chociaż wiecie co, nie powinnam tego ignorować, bo to jest moja okolica. Ja chcę gdzieś się czuć szanowana, bezpieczna. Nie, i nie, że ktoś po prostu y, pozwoli sobie raz, drugi, trzeci, a później będę chodziła kanałami. Przechodzę dalej i autentycznie teraz wam odtworzę coś takiego ona robi. Żebym to słyszała. Męskie nogi! Więc się cofam i mówię, w czym ma problem? Ta, ta jedna, ta druga każe mi wypierdalać z chodnika, z chodnika, uwaga. Ta jedna w ogóle macha mi rękoma, po prostu rękoma, czy jakąś szmatą, czy czymś próbuje we mnie rzucić, więc po prostu zwyczajnie e, odgania ją od siebie, była najebana i spadła z ławki po prostu. Ta, ta druga, bo ta naprawdę druga była najebana. E, idę do domu. A nie, i zaczęła mnie gonić, słuchajcie, goni mnie, kurwa, z butelką czy z czymś, kurwa. Stwierdziłam, że może jednak mnie wpierdolnąć szkłem już nie nosa za w ogóle jakieś naprawdę niesamowite uszkodzenia. Eee, wracając do tematu. Nagrałam ten fragment jeszcze właśnie na tym drugim Instastory, na tym drugim Instagramie, gdzie, że przechodząc, przechodząc obok doskonale widziały, kim jestem, jaką mam przeszłość. I to są celowe działania. To nie jest tak, że ja naprawdę miałam ostatnio się pododawało, coś się nie pododawało, dlatego uzupełniam. Um, W te wakacje byłam na trzech randkach takich poważnych, że trochę randkowałam. I ci trzej kolesi tak się złożyło, że wszystkich poznałam na ulicy, na mieście. Tona, tego kolesia z Nigerii, poznałam Francuza w Gdańsku na ulicy, który cały czas do mnie pisze na Messengerze, i Camerona w Arkadii, z którym byłam na kolacji. I oni nie wiedzieli, kim ja jestem. Nie wiedzieli o mojej przeszłości. Dwóm sama powiedziałam, bo będę miała z nimi kontakt. I chciałam po prostu, e, znaczy chodzi o szczerość, po prostu nie chciałam grać w otwarte karty. E, e, miałam ochotę nawet opowiedzieć swoją historię, bo poczułam, że między nami jest jakaś miła atmosfera i warto się otworzyć. I ta kobieta mówi do mnie na tym drugim Instastory, że ona nie wie, jak się do mnie zwracać, na tym Instastory czuła są dni. Bo tak wyglądam dla niej dziwnie, nie wiadomo jak. E, ale oczywiście mówi do mnie właśnie, e, przestałeś bić dzieci i tak dalej. A więc doskonale wie, kim jestem i wykorzystuję to. E, a wracając jeszcze do nóg. Ja mam takie nogi. Ja tych nóg nie utnę. Nic się z nimi nie stanie. Niektórzy rodzą się z nogami jak patyki i nie mam grube nogi, nie mam umieśnione. Ja mam takie. I, i naprawdę e, jestem, miałem taki moment w życiu, że szłam ulicą i mówiłam, o ta dziewczyna jest ode mnie wyższa, albo ta ma szersze barki, albo ta ma bardziej takie szerokie łydki, o, jeszcze bardziej ode mnie. I są... A teraz mam to w dupie. Jestem jaka jestem. Pewne rzeczy można zmienić w wyglądzie, można schudnąć, można przytyć, można być blondynką, a później brunetką, ale akurat z nogami jest bardzo ciężko. Ja naprawdę takie mam i kropka, takie mam kolana, takie mam kostki, takie mam, takie mam uda, takie mam nogi. I tyle. I większe kompleksy autentycznie sprawia mi to, jak jestem w jakimś towarzystwie i, i na przykład nie wiem czegoś na temat jakichś ważnych spraw społecznych, na temat, nie wiem, czegoś ważnego, co się dzieje na świecie. Eee, I myślę sobie, Boże, oglądam jakieś głupie TikToki, znam jakąś piosenkę z TikToka, która jest niedojebana, która jest po prostu ogłupiająca, a nie wiem, kim jest prezydent Węgier. Chociaż to akurat wiem, bo prezydentem Węgier jest kobieta, nazwisko Nowak, um, przez chyba V. I to mnie może wprawić w kompleksy, a nie to, że mam grube łydki, uda, albo męskie, albo kobiece, albo za chude nogi, albo nie wiem, nie wiem jeszcze, jak określić nogi, to w ogóle nie może, to nie wpędza mnie w kompleksy. Po prostu totalnie. Zupełnie to nie jestem na to podatna. Ale złości mnie, jeżeli ktoś chamsko, złośliwie, prowokująco komentuje to w środku nocy, krzycząc za mną i szuka zaczepki. A wiecie, jaki mam charakter?
Jestem wulkanem. Rita Wulkan Chmiel.